A dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z gry Mass Effect Edycja Legendarna. Jesteśmy jeszcze na Cytadeli i otóż ja sobie wszystko już sprawdziłem, co mamy i okazało się, że mamy więcej niż przypuszczałem i wcale się nie zdziwię, jeśli nam tu zejdzie jeszcze ten cały odcinek. Bardzo was przepraszam. No ale też chcę to przejść, ale też dla pocieszenia dodam, że to jak na moje, to są ostatnie zadania poboczne z tej Cytadeli. W sensie już ich więcej nie będzie, bo jeszcze tu wrócimy raz, ale to w ramach fabuły. W sensie też jeszcze wrócimy tam po jedną rzecz, ale tak generalnie jak dla mnie... Kurde, nie dałem wam trochę bardziej przeczytać. Dla mnie to są już takie ostatnie, większa wizyta, taka no już naprawdę, bo wiem, że to dużo mówiłem, ale tym razem już naprawdę nie przypuszczam, żeby było tego dużo więcej. Tam może na 15, 10 minut sobie jeszcze na pojedyncze osoby skoczymy, czekajcie. Ale tak, żeby dłużej to nie. Okej, teraz wiem gdzie. Ja już sobie tu wszystko się przygotowałem do tego odcinka. Gdzie co wszystko? Do okręgów na sklepy. Aha, bo wiem, dobra. Sobie focie piękne walnąłem. Do Konrada.
Cześć, komandorze Shepard. To ja, Konrad Werner. Pamiętacie mnie? W ekstranecie chodzą plotki, że zostaliście pierwszym ludzkim widmem, komandorze Shepard.
Owszem.
To niesamowite.
Bycie widmem to wielka odpowiedzialność. Chcę, by ludzkość była ze mnie dumna.
Widziałem wszystkie widy o was, o komandorze Shepardzie, walczącym o naszą sprawę. Słyszałem w nich, że nikt nie ośmieli się podskoczyć wielkiemu komandorowi. Jesteście żywym przykładem, że ludzie to nie byle co. Hej, mógłbym zrobić wam zdjęcie?
Nie krępuj się.
W porządku, nie ma sprawy.
Broń trochę wyżej, poproszę. O, idealnie.
Czym on cyknął to zdjęcie?
Dziękuję. Powieszę je sobie w salonie. Żonie na pewno się spodoba. Raz jeszcze dziękuję, komandorze.
No właśnie, do niego jeszcze raz będziemy musieli wrócić, bo to nie koniec od niego zadania. Nawet się dziennik nie zaktualizował. Okej, i teraz z tego co widzę, okej, jeszcze sobie przypominam, to musimy się udać do akademii. Do ambasad. Też na A. Prezydium. Ambasady. Już dobrze, że sobie to sprawdziłem, bo mamy wszystko po kolei, ja nie muszę tu cięć robić i sobie sam podróżować i tak chaotycznie by to było, no dużo lepiej, że jak jest sprawdzone i wiem gdzie i jak iść. Mamy tu zadanko do oddania, ale prócz tego jeszcze, z tego co kojarzę, jeszcze widziałem, jak się kłócili Udina i ten.
Słyszałem o tym, co wydarzyło się w Artemis Tau. Rada nie była szczególnie zadowolona.
To nie jest gra, ambasadorze. Komandor Shepard próbuje powstrzymać Sarena przed zniszczeniem galaktyki.
Wiem, wiem. Po prostu spróbujcie trochę bardziej uważać. Rada was obserwuje i ocenia.
Coś jeszcze?
Tak, komandorze?
O Kahoku żeśmy pytali? O Niko chyba nie.
Gdzie mogę znaleźć admirała Kahoku?
A nie, pytaliśmy.
Ostatnio słyszałem. Mógłbym pomóc w czymś jeszcze, komandorze?
To o to na pewno pisaliśmy.
Muszę już iść.
Poczekam tutaj.
No ale to mnie jeszcze interesuje. Aha, to tylko leksykon, dobra. No dobra, to wobec tego jeszcze w drugą stronę sobie pójdziemy. No może nie, może pół odcinka nam tylko zajdzie dzisiaj. W sumie, żebym wiedział to... A, nieważne, nieważne. Tutaj, bo musimy... Jest na mapce? Jest oczywiście hol ambasady do Nasany. Tutaj, oddać zadanko. W zasadzie nie przyjmowaliśmy nic od niej, ale się czegoś tam...
Znam was. Jesteście komandor Shepard. Człowiek. Widmo. Mogę coś dla was zrobić?
Nasana, tak? Wpadłem na twoją siostrę Dalię. Nie skończyło się to dla niej zbyt dobrze.
Co? Chcesz powiedzieć, że...
Nasano, Dalia nie żyje. Wiem, że cię szantażowała.
A ja chciałam cię wmanewrować. To nie będzie już chyba konieczne, prawda?
Chciałaś śmierci własnej siostry?
Gdyby ludzie dowiedzieli się o mojej siostrze, moja kariera ległaby w gruzach.
O matko boska.
Cofnęliby mi certyfikat albo zawiesili w obowiązkach. Jako wyraz wdzięczności zaraz zrobię przelew na twoje konto. Jestem pewna, że kwota cię zadowoli.
Jesteś dyplomatą i będziesz awansować. Warto mieć widmo, które jest ci winne przysługę.
Celna uwaga. Każdy może sięgnąć po kredyty, ale ja mogę zdobyć dla ciebie autoryzację do zakupu modów Asari. Dodam cię do listy uprzywilejowanych klientów naszego producenta. Jestem pewna, że to, co mają do zaoferowania, bardzo cię zainteresuje. Żegnaj, Shepard. Interesy z tobą to czysta przyjemność.
Dobrze, no to chyba to nam kończy, prawda?
Dziękuję za pomoc, Shepard.
Tak, to ja sobie to skasuję i cyk, okej, już nie będzie. No, tylko gdzie ja bym się w zasadzie tepnął? Do dzielnicy finansowej. Czekajcie, jak tu przejdę, to tu wyjdę, prawda?
Prezydium finansowa. To czekajcie, to zanim pójdę... O właśnie.
Mówię ci, że nie tego
Może sobie zapiszę? Chociaż kurde, to zły pomysł to zapisywanie.
chciałby Jake.
A, szlag, za późno. Dobra, nieważne.
A kim ty jesteś, że wiesz, że... Nie obchodzi mnie, co sądzisz, Michael. To moja decyzja.
Wiem, że cierpisz, Rebeko. Nie pozwól jednak, by twój smutek naraził dziecko.
Mogę w czymś pomóc?
Być może ty przemówisz jej do rozumu.
Nie chcę słuchać twoich wykładów, Michael. Nie poddam się żadnemu leczeniu.
Moja bratowa jest w ciąży i odmawia genowej terapii wewnątrzmacicznej.
Wydawało mi się, że terapia genowa jest powszechna.
Mój mąż, Jacob, zmarł kilka miesięcy temu z powodu rzadko spotykanej choroby serca.
Jest szansa, że u dziecka pojawi się podobny problem. Ale rutynowa terapia genowa może to wykluczyć.
Zbyt duże ryzyko, Michael. W Ekstranecie napisali, że terapia może zrobić mu krzywdę.
Jest mniej niebezpieczna niż genetyczne usprawnienia wojskowych.
Jakie są szanse, że u dziecka wystąpią powikłania?
Zdaniem lekarzy 1 na 50. Wcześniej zdiagnozowaną chorobę można będzie jednak wyleczyć.
Te sposoby nie dorównują skuteczności terapii genowej.
Jakie są szanse, że terapia genowa zaszkodzi dziecku?
1 na 300 w najgorszym przypadku.
Artykuły w Ekstranecie podają, że mogą wystąpić długofalowe komplikacje. A co jeśli moje dziecko jest tym jednym z 300? Nie chcę całe życie myśleć, czy to ja, że to ja zabiłam swoje dziecko.
Nie no, ja myślę, że po prostu trzeba dać jej wolność.
To dziecko Rebeki, Michael. Powinieneś uszanować jej decyzję.
Cholera, ona nie wybiera. Jest zaślepiona.
Wierzę, że chcesz pomóc, ale wybór nie należy do ciebie.
Oczywiście, że należy. Byłem najbliższą osobą dla ojca tego dziecka.
Więc wspieraj matkę. Bądź przy niej, gdy podejmuje trudne decyzje.
To dziecko jest wszystkim, co mój brat... Wszystkim, co po nim pozostało. Muszę zadbać o jego bezpieczeństwo.
Jest wszystkim, co mi po nim pozostało, Michael.
Ja tylko chcę, by dziecko Jacoba było bezpieczne. Jestem mu to winien.
Będzie dobrze. Obiecuję. Dziękuję za rozmowę. Bardzo to doceniam.
No dobra. To pierwsza sprawa tu z finansowej załatwiona. To jeszcze ta Helena Blake. Mieliśmy może ich się sobie zatrzymać i poczytać trochę za szybko.
Masz chwilę. Witaj, widmo. Mam dla ciebie propozycję biznesową.
Skąd wiesz, że jestem widmem?
Wieści błyskawicznie się rozchodzą. W pewnych kręgach informacje bardzo szybko docierają. Znam dwóch wpływowych bossów światka podziemnego. Ukrywają się w odległych rubieżach i tak się składa, że posiadam ich współrzędne. Możecie wyświadczyć galaktyce przysługę.
Jaką mają ochronę?
Nie mam najmniejszego pojęcia. Posprzeczali się ostatnio i teraz każdy z nich wierzy, że drugi zamierza go zabić. Będą uważać.
Z pewnością trzymasz ich stronę. Może po prostu cię aresztuję.
Pod jakim zarzutem? Przecież tylko rozmawiamy. Zresztą mam doskonałych prawników, tylko stracisz czas.
Ja załatwię ich, a potem ty przejmiesz wpływy i spróbujesz załatwić mnie. Wyglądam na idiotę?
Zdecydowanie mnie przeceniasz. Jesteś pierwszym ludzkim widmem i wykonujesz ważne misje. Nie interesuje mnie czerwony piasek ani niewolnictwo. Ci goście zasługują na śmierć. Jeśli zależy ci na zdrowiu niewinnych ofiar, mamy wspólny cel.
To korzyści.
A co ty będziesz z tego miała?
Przeszkadzają mi w interesach. Ich działania zmusiły mnie do zakończenia współpracy. Kiedy będą martwi, zajmę się restrukturyzacją.
Jakie przestępstwa popełnili?
Handlują narkotykiem, czerwonym piaskiem. Klienci szybko zmieniają się w ofiary. Ci, którzy nie mają już czym płacić, sprzedawani są batarianom jako niewolnicy. Oni krzywdzą niewinnych. Trzeba z tym skończyć.
No zrobimy to.
Skoro są tak źli, jak mówisz, trzeba się ich pozbyć.
Wspaniale. Po wszystkim będę na ciebie czekała w wyznaczonym miejscu. Do zobaczenia, komandorze. Miło było cię poznać.
No dobra, dostałem renegata za to, że to przyjąłem, no ale zadanko wykonuję. Nieważne, czy to jest nie musimy być też perfekcjonistą, idealistą, możemy też trochę być renegatem, prawda? Czekajcie, prezydium dalej, wieża Cytadeli. Teraz na wieżę, bo tu mamy aż trzy rzeczy do zrobienia. I to będzie wszystko już w zasadzie. Pierwsze, Emily Wong.
Witam ponownie, komandorze. Mam propozycję nie do odrzucenia. Dzięki otrzymanym od was materiałom zdobyłam uznanie wydawcy. Prowadzę teraz dochodzenie w sprawie warunków pracy kontrolerów ruchu. Zastanawiam się, czy nie moglibyście mi w tym pomóc.
To wygląda na dużą aferę korupcyjną.
To coś innego. Tu nie chodzi o malwersacje finansowe. Tu chodzi o coś ważniejszego. Życie i bezpieczeństwo istot. Słyszałam pogłoski o kontrolerach ruchu kosmicznego zmuszanych do pracy ponad normę. Niestety, dziennikarze nie mają wstępu do pomieszczeń kontrolnych, ale was to nie dotyczy. Jeżeli umieścicie tam pluskwę, mam szansę zdobyć przełomowy materiał.
A ta pluskwa może zakłócić sygnały systemu ruchu?
Wykluczone. Upewniłam się, że pluskwa nie będzie wpływać na pracę jakichkolwiek innych urządzeń w wieży kontrolnej.
A co się stanie, jeśli zrobi pani przełomowy materiał?
Myślę, że zdołam uświadomić ludziom, w jak złych warunkach pracują kontrolerzy. To powinno otworzyć oczy niektórym i skłonić do zatrudnienia większej ilości pracowników oraz ulepszenia systemu. Rada dobrowolnie nie da na to funduszy, ale nacisk opinii publicznej może zdziałać cuda.
W czym pomoże umieszczenie pluskwy?
Dostanę podgląd i podsłuch z pokoju kontrolerów. Tylko tyle. Nie zamierzam włamywać się do systemu kontroli ruchu, więc spokojnie.
No, tak to na granicy prawa.
Będę w stanie na bieżąco obserwować pracę kontrolerów podczas godzin szczytu.
W zasadzie nawet chyba wbrew prawu.
Wszyscy wiedzą, że kontrolerzy ruchu są przepracowani. Co to za nowość?
Istnieje różnica pomiędzy wzięciem nadgodzin a całodobową charówką. Ich przemęczenie może zadecydować o czyimś życiu. W ostatnim stuleciu ruch w obrębie Cytadeli zwiększył się ponad trzykrotnie, a nikt nie zatroszczył się o zatrudnienie nowych kontrolerów. Każdego tygodnia zdarza się coraz więcej nieudanych lądowań. Mamy czekać na katastrofę z setkami ofiar?
Spróbuję.
Nie mogę nic obiecać, ale zobaczę, co da się zrobić.
Świetnie. Proszę umieścić ją w takim miejscu, żebym miała dobry widok na całe pomieszczenie. Może na terminalu? Jeszcze raz dziękuję. Pomożecie w walce o prawa uciśnionych pracowników.
No dobra, to chodźmy do admirała Kahoku oddać to zadanko i jeszcze jedną rzecz.
Nie.
Zrobimy.
Komandorze, jakieś wieści na temat moich zaginionych?
Przykro mi, admirale. Wasi ludzie zostali zabici przez miażdży paszcze.
Miażdży paszcze? Niemożliwe! Jakim cudem cała jednostka wpadła w gniazdo miażdży paszczy?
To była pułapka.
Ktoś ich zwabił za pomocą nadajnika ratunkowego Przymierza. Wylądowali tuż przy gnieździe.
Do diabła. Miałem złe przeczucia od chwili ich zaginięcia. Nadajnik przymierza jako przynęta, cała jednostka zabita i oczywiście nikt nic nie wie. Komandorze, doceniam to, co zrobiliście. Teraz moja kolej. Muszę dowiedzieć się, dlaczego tylu dobrych ludzi zginęło. Jestem to winien ich rodzinom.
Kapitan Anderson powiedział, że macie informacje na temat Bainesa.
Mam, ale mniej niż bym chciał. Jedna z moich załóg znalazła go zamarzniętego na kość na pokładzie opuszczonego statku. Grupa zwiadowcza, którą macie odszukać, zaginęła w tym samym systemie, w którym znaleźliśmy Bainesa.
Potrzebuje pan mojej pomocy?
Nie teraz, Shepard, ale dam znać, jak będę miał jakieś wieści.
No, to też może być kolejne... Dobra.
Kolejny poziom też przy okazji. No to jeszcze jedna rzecz tu chciałem zrobić. Zobaczymy, czy on będzie miał, jakie zadanko będzie miał. Nasz Garot.
Mam nadzieję, że nic mu nie jest. Mam przerwę. Jeśli czegoś potrzebujecie, komandorze, spytajcie kogoś innego. Ja mam za dużo na głowie.
Może mógłbym pomóc.
Możliwe. Jesteście żołnierzem, tak? Zapuszczacie się czasem na trawers?
Czasami.
Mój brat jest kapitanem statku o nazwie Majesty. Kilka dni temu przelatywał przez trawers i nagle zniknął. Po prostu wyparował z sieci. To oznacza poważną awarię albo atak.
Dlaczego ktoś miałby ich zaatakować?
Korsarze, łowcy niewolników, najemnicy szukający łatwego łupu. Trawers pełen jest paskudnych rzeczy. Nie tracę wiary. Mam współrzędne, z których wysłał ostatni komunikat.
Jaki to był statek?
Niech was nie zwiedzie nazwa. Majesty to niewielki statek handlowy. Tylko kilku załogantów. Jednostka była w dobrym stanie, więc awaria raczej nie wchodzi w grę. Niestety, to kompletnie nieuzbrojony statek. Nie mają nawet tarcz. W przypadku ataku byliby łatwym celem.
Co będę z tego mieć?
Nie stać mnie, by wam zapłacić, komandorze.
O ty dziadzie!
Gdybym miał pieniądze, już dawno wynająłbym zespół ratunkowy.
Nie no dobra, pomożemy.
Może mogłaby to być przysługa w imię braterstwa ludzi. Musimy się trzymać razem, nie?
Zajmuje się tym ktoś jeszcze?
Mój brat jest drobnym, niezrzeszonym handlarzem. Tacy ciągle znikają w trawersie.
Jeśli twój brat jeszcze żyje, znajdę go. Podaj współrzędne.
Zaraz je prześlę na wasz statek. Dajcie znać, gdy się czegoś dowiecie, komandorze.
No dobra. No to jeszcze muszę pozłożyć tą pluskwę. Czekajcie, tylko tu była ta szybka podróż. No i kurczę, zajdzie nam cały odcinek, no nie będę już nic tutaj robił w tym odcinku. Jak przeszło 20 minut nam tu zejdzie okręgów służby ochrony. No to też nie ma sensu, żebym coś robił, najwyżej krótszy odcinek będzie. Tutaj, prawda, jeśli się nie mylę. No i owszem, się nie mylę. Cyk. I musimy wrócić, prawda? A to jeszcze to.
Ja, to jest nie to. Tak, czyli muszę wrócić. Tak, poinformuję Emily. No to wracamy. No i teraz rzeczywiście skończyliśmy robić wszystko na tej cytadeli. To może tak, wrócimy trochę sobie jeszcze poeksplorujemy mapkę, żeby nie kończyć tak szybko. Ale już eksplorację następnej planety, bo teraz chcę trochę poeksplorować te planety. Prezydium wieża. Zajmiemy się w następnym odcinku.
Mam już nagrania! To będzie świetny materiał. Dziękuję bardzo za pomoc. Proszę, to wszystko, na co pozwala budżet mojego wydawcy.
Nie ma problemu. Powodzenia z reportażem.
Doceniam wasze wsparcie. Mam nadzieję, że uda się pomóc choć kilku istotom. Jeszcze raz dziękuję za pomoc w zebraniu materiałów. Nie mogę się doczekać miny wydawcy, gdy je zobaczy.
No proszę. Przy okazji mamy następny poziom, nie? 6. Dobra, trzeba te karabiny snajperskie odblokować. Znakomicie. No to mamy już wszystko odblokowane. O, czekajcie, mam jeszcze na urok. Sobie pójdę. Dobra, i jedno karabiny snajperskie. I jedno sobie zostawię. Tali. Tu nie trzeba, no to strzelby te 3 punkty, cyk. Będzie miała rzeź, Liara. 4 punkty, mamy tu w pierwszą pomoc. I może naukowiec na sali jeszcze jeden. Oki. Oki, no to teraz możemy się udać z powrotem do służby ochrony. Cyk. Pójdziemy na górę. Do doków.
Planowane są uroczystości upamiętniające rocznicę zakończenia wojen Rakni. Wiele ras Rady, zwłaszcza Asari i Salarianie, zorganizują parady na cześć odparcia najazdu. Co ciekawe, także Kroganie zostali zaproszeni do wzięcia udziału w uroczystościach. Ma to upamiętnić ich wkład w odniesione zwycięstwa.
No dobra, no to co? Wracamy. Pokażę wam jak to... Chociaż nie, już chyba raz widzieliście, nie?
Oddział desantowy, proszę czekać. Trwa proces dekontaminacji.
Nie, niech trwa ten proces.
Zapisano, oficer dowodzący na statku. Oficer wykonawczy Presley zostaje zluzowany.
No to pogadane wszystko, na Cytadeli wszystko porobione, możemy ruszać do pełnoprawnej eksploracji, tylko że już nie w tym odcinku, bo nam zeszło. Dłużej niż się spodziewałem.
Nadchodzi wiadomość. Łączę.
Komandorze, właśnie nadają wywiad z wami. Nie powinna była napadać na was w ten sposób. Dobrze sobie z nią poradziliście, komandorze.
O czym ty mówisz?
Mieliśmy odmienny pogląd, sir.
Aha, ja wiem.
Mam nadzieję, że przynajmniej uwierzyła w moją szczerość.
Trochę spóźnione.
Wybraliście dobre rozwiązanie. Wyszła na idiotkę. Ale jest jeszcze coś. Rada próbowała zbagatelizować czyny Sarena. Szkodzą wizerunkowi widm jako organizacji. Niepotrzebnie o tym wspominaliście.
Nie byłem tego świadomy. Nie będę więcej o nim wspominał, sir.
Byłbym wdzięczny, komandorze. Nie zatrzymuję was dłużej, Shepard. Piąta flota bez odbioru.
Bez zbioru. No to co, byliśmy na Cytadeli. To jest DLC, gdzieś później sobie zrobimy. My byliśmy w jakim układzie? To nie w Hadesie Gamma. My byliśmy w Artemis Tau. To tam wszystkie układy jakie ten? Ja bym leciał, ale nie, bo czekajcie, bo jak ja tu Nie, gdzie był taki układ, co ja nie mogłem? Kurczę, to żem poleciał i żem się przeleciał, że tak to ujmę. Nie wiem, czy nie wsparcie, albo tu Macedonii? Kurde, żebym ja nie zapomniał. No to chyba sobie na... Po prostu po kolei tutaj. Argos Home. Mam nadzieję, że mi już tu nie było, tak szczerze. Kurde, chyba tu byłem. Phoenix. No, pójdziemy tu i zobaczymy. Piękna animacja. Startujemy z Cytadeli.
Nowa wiadomość, komandorze. Przyszła bezpiecznym kanałem.
Shepard, mówi admirał Kahoku. Wiem, kto zastawił pułapki na moich ludzi. Zabiły ich miażdży paszcze. Cholera, mam nadzieję, że ta wiadomość do ciebie dotrze. Ta organizacja nazywa się Cerberus. Zajmuje się brudnymi operacjami przymierza.
Zapamiętajcie sobie.
Jest ściśle tajna i chroniona najlepszymi zabezpieczeniami.
Ale leje u mnie na dworze.
Kilka miesięcy temu rozpłynęli się w powietrzu. Nikt nie wiedział, gdzie się udali, ani co planują. Na pewno coś knują. Przeprowadzają nielegalne eksperymenty genetyczne. Podobno chcą stworzyć superżołnierza. Nie mam żadnych dowodów, ale znalazłem współrzędne jednego z ich kompleksów badawczych. Przesyłam je z tą wiadomością. Nikt nie ma nad nimi kontroli. Trzeba ich powstrzymać. Ja już swoje zrobiłem. Kolej na was.
To prawdopodobnie moja ostatnia wiadomość, Shepard. Cerberus mnie szuka. Muszę zniknąć na jakiś czas.
Kurde, co to? Co to się dzieje tam? No czekajcie, bo coś tu było. Bungla. Czyli tu byłem. Czyli ja tu byłem. A jak tu było... Kurde. Nie, to sobie zostawiamy, to czekajcie, sobie zostawiamy ten układ. Tantau, zgadza się. Dobra, ten układ sobie zostawiamy wobec tego. Na Sigmę, lecimy na Sigmę? <laughs> No to tu polećmy, spróbujmy. Czekajcie, jak mi gra prowadzi? Na Nowerię, wiadomo. Dobra, chodźmy na Hades Gamma. No i tu, do Anteuszu.
Komandorze, pilna wiadomość z Centrum Dowodzenia Przymierza. Przełączam.
Shepard, mówi admirał Hackett z Centrum Dowodzenia Przymierza. Mamy problem i tylko wy możecie nam pomóc.
Jakie są pańskie rozkazy, admirale?
Jest taki ośrodek szkoleniowy Przymierza, gdzie testujemy uzbrojenie oraz technologie. Mamy tam bardzo realistyczną symulację pola bitwy. Jedna z WI, które wykorzystywane były do symulacji taktyki wroga, zbuntowała się. Nie odpowiada na nasze polecenia.
Chce mi pan powiedzieć, że komputer działa na własną rękę?
O kurde.
Nie jesteśmy głupi, Shepard. To tylko wirtualna inteligencja, a nie prawdziwe SI. Nie jest w pełni świadoma i nie ma dostępu do systemów zewnętrznych. Nie złamaliśmy prawa.
Też jesteśmy tu za szybko.
Wirtualna inteligencja jest kluczowa dla rozwoju wojskowości.
No spróbujemy w następnym odcinku.
WI przetwarzają tysiące danych i reagują w ciągu nanosekund. Człowiek nie może się z nimi równać. Macie dotrzeć do rdzenia WI i wyłączyć go ręcznie.
Nie możecie go wyłączyć zdalnie?
Nasz personel nie odpowiada. WI działa w zamkniętej sieci, nie ma dostępu do zewnętrznych systemów. A my nie możemy stąd kontrolować jej procesów. Możemy zbombardować ją z orbity, ale to spowoduje zniszczenie całego kompleksu. Wolimy wysłać kogoś, kto wyłączy rdzeń. To wasza rola, żołnierzu. Wiem, że widma dostają rozkazy bezpośrednio od Rady. Ale nadal jesteście człowiekiem, częścią wojsk Przymierza. Potrzebujemy was, Shepard. Uważajcie, WI kontroluje wszystkie systemy bazy. Tylko wy możecie wyciągnąć wtyczkę, Shepard. Powodzenia.
Poważna misja. Ja wiem, co tu będzie. Na Trebinie, a to jednak nie wiem, co to będzie. <laughs> Noki.
To jednak nie wiem co, jednak... Myślałem o czymś innym, powiem wam szczerze. No to nie będę nic mówił teraz. Myślałem, że to, a to może sobie poradzimy bez problemu. Dobra. Jeszcze tu. Tą planetę blisko Słońca badaliśmy? Chyba tak, tak. Dobra, moi drodzy, to wobec tego nie będziemy tam ruszać, bo ja poza odcinkiem będę chciał jeszcze uporządkować ekwipunek dla moich towarzyszy. Ale w następnym odcinku się tam udamy. Cyk. Wobec tego trzymajcie się do następnego odcinka, gdzie już będziemy sobie normalnie eksplorować. Pewnie z dwie planetki sobie zrobimy. Trzymajcie się. Cześć!